Creation is an act of sheer will. Life will find a way.
Siemanko, witajcie na kanale Mat Ros. W dzisiejszym filmie informacje o tym, czym jest młode Blue oraz pewna teoria. Zapraszam. Na pewno dla wielu z nas pojawienie się młodego Velociraptora w zwiastunie było czymś świetnym, a może nawet najciekawszą rzeczą, jaką możemy zobaczyć w całym zwiastunie. Ale czym jest maleństwo Blue? Intensywnie szukałem informacji na ten temat i na tą chwilę wygląda to tak. Młode ma na imię Beta. Wiele osób zastanawia się, skąd w ogóle wzięło się młode. To efekt procesu, który nazywa się partenogeneza. Na czym to polega? Jest to rozmnażanie jednopłciowe, powszechny proces w przyrodzie. Zachodzi przeważnie wśród jaszczurek. Przykładem może być waran. Jeśli chodzi o samą Blue, to potwierdzone jest, że do jej budowy wykorzystano geny jaszczurki monitorującej, dlatego nie potrzebowała samca. Ciekawym aspektem jest też fakt, że Blue posiada DNA tyranozaura. Pamiętacie scenę z Upadłego Królestwa i transfuzję krwi? Zastanawia mnie to, jaki wpływ na młode ma ten fakt. Wyglądem nie różni się od Blue. Co prawda widzimy Betę większą niż samą Blue w Upadłym Królestwie i ciężko też doszukać się znaczących cech, które wskazywałyby właśnie na oddziaływanie DNA T-Rexa. Jedna ze scen w zwiastunie mocno intryguje. Widzimy w niej Betę, która podchodzi do truchła lisa i w pewnym momencie widać, jakby coś wyskoczyło spod śniegu. Moim zdaniem to zastawiona pułapka na młodego Velociraptora. Dlaczego taki wniosek? Doszukałem się informacji, że Biosyn będzie chciał schwytać Betę i przetransportować ją na Maltę w celu pozyskania genomu, więc tutaj domniemanie, że coś ją dopadło, raczej się nie sprawdzi. Obraz samej Blue, która przeszła tak daleką drogę w całej serii Jurassic World, jest imponujący. Od walki z Indominusem po Indoraptora do bycia troskliwą matką. Nie mam pojęcia, jakie będą ich końcowe losy, ale tutaj znowu można powiedzieć, że życie znalazło sposób. A jakie są wasze odczucia odnośnie młodego Velociraptora i samej Blue oraz tego, co może je spotkać w samym filmie? Dajcie znać w komentarzach. Ja dziękuję za dzisiaj. To wszystko. Trzymajcie się. Cześć!